Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i zapraszam Was do drugiego odcinka naszego tutorialowego poradnika i jak zwykle widzimy się, a raczej słyszymy się w nim z Kvothe.
Witam wszystkich.
Tak jest, co nam dzisiaj zaprezentujesz?
Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić One Gate Expand versus Zerg, czyli build, który nie jest dosyć popularny na ladderze.
Dokładnie tak, od dłuższego czasu, w zasadzie od prawie że 2 lat, standardem dla Protossa przeciwko Zergowi jest Forge Fast Expand. Dlaczego One Gate Expand jest lepszy?
Znaczy, nie wiem, czy mogę się wypowiadać, czy jest lepszy, czy gorszy. Moim zdaniem jest lepszy, ponieważ Zergowie trochę jakby nie wiedzą, co na to grać, ponieważ już się tak bardzo przyzwyczaili do grania na Forge Fast Expand i grania tych trzech szybkich hatcherek, że trochę timingi im się pogubiły. Do tego Zergowie już bardzo rzadko otwierają Speedling Expand, czyli to było jakby takie główne zagrożenie dla One Gate Expand. Teraz Zergowie otwierają bez gazu, przez co jesteśmy dosyć bezpieczni.
Czyli krótko mówiąc, Zergowie, jeśli wybudują sporo zerglingów ze speedem, to są w stanie uniemożliwić nam wzięcie tej ekspansji.
Znaczy, jeśli mają od początku taki plan typu zbuduję bardzo dużo zerglingów ze speedem, zacznę tak grać, to wtedy możemy mieć faktycznie duże problemy dosyć. Ale jeśli zagrają reakcyjnie, czyli zobaczą, co my gramy, i dopiero wtedy jakby zrobią ten speed i dużą ilość lingów, to mamy bardzo duże szanse się obronić.
Jasne, okej. A spójrzmy na build tego gracza Jambi, jak widzimy, jak się ma jakość otwarcia właśnie na jednym gate'cie do tego, co robi Jambi w tym momencie? Czy to jest pozytywne otwarcie z jego strony, czy właśnie raczej pechowe?
14 pool i tutaj 16 hatch to jest chyba otwarcie takie standardowe dla Zerga, jeśli Protoss gra Forge Fast Expand. I jest to dosyć średnie otwarcie versus One Gate Expand, ponieważ jak gra Protoss tego gate'a, to jakby Zerg może spokojnie zagrać 15 hatcherkę i my nie mamy nic do gadania pod tym. Lub może zagrać właśnie tego szybkiego speeda i wtedy robić jakąś presję na Protosie.
Jasne, czyli krótko mówiąc, Zerg mógłby być w lepszej sytuacji, ale nie jest w złej.
Tak.
A z kolei gdyby Zerg zaczął od 10 pula albo powiedzmy nawet 8 pula, w sensie czy dałoby się radę wybronić tym otwarciem?
Tak, o wiele łatwiej niż Forge nie stracilibyśmy praktycznie nic, ponieważ wysyłamy probę po zbudowaniu gatewaya, co powoduje, że gdy będziemy mniej więcej w naturalu Zerga, to zobaczymy zerglingi, które wychodzą przy 8 poolu i wtedy po prostu dostawiamy drugiego gatewaya, chronoboostujemy zelota, stajemy nim w tym wolnym, wolnym miejscu na hold position i jesteśmy bezpieczni.
W przejściu, tak jest. Dobrze, fajnie, czyli krótko mówiąc, przeciw takiemu dosyć agresywnemu otwarciu One Gate Expand jest w miarę bezpieczny i to jest duży plus, bo czasami, może nie bardzo często, ale jednak się widzi coś takiego Na laderze. A jak się ma do tego jeden gaz? W sensie, w co można przejść z tego otwarcia?
A chodzi ci o Protossa czy o Zerga?
Protossa, Protossa.
A, no to z tego otwarcia można przejść praktycznie we wszystko. Ja bardzo lubię tutaj przechodzić z tego otwarcia w taką presję +1 z zelotami, jeśli Zerg nie gra roachy z pięciu gate'ów i z dwóch baz, albo można przejść praktycznie we wszystko, w trzecią bazę z Robo, z jakiejś Twilighty, w Stargate'a.
Mhm.
To jest build bardzo uniwersalny.
Mhm. I to jest w sumie ważne, bo możemy grać reakcyjnie na Zerga, a zwykle jest na odwrót. To Zerg gra reakcyjnie na Protossa. Widzę tutaj małą presję jednym Stalkerem, jednym Zelotem. Jak dużo udaje się ugrać tego typu presją? Jaki jest podstawowy cel? Wymuszenie lingów?
Tak.
Wysnajpowanie królowej?
Jeśli widzimy już zerglingi, to naszym celem jest po prostu zabicie trochę lingów i wymienienie się tak w miarę efektywnie, w sensie tam zabicie ze dwóch zerglingów i wymuszenie jak największej ilości lingów z larw. To jest nasz główny cel. Żeby po prostu,
Mhm, jasne, czyli krótko mówiąc spowolnienie ekonomii Zerga.
tak, żeby on zagrał jak najwięcej lingów, bo wtedy my jesteśmy jakby w lepszej pozycji, ponieważ my budujemy głównie proby.
Oj, tu widzę otoczony Stalker, pechowo troszkę.
Się trochę zagapiłem.
Ale tak czy inaczej tych zerglingów jest dosyć dużo i one wszystkie mogłyby być dronkami. Widzę, że tu jest ile? 8 zerglingów, jeden został zabity chyba, czyli musiało być 5 dronek. To jest wbrew pozorom całkiem dobra wymiana, wydaje mi się. 5 dronek przeciwko jednemu stalkerowi.
Tak, i warto zauważyć, że jestem tylko 5 prob w plecy pod względem makro, czyli ja mam 28, 29 prob versus 33 drony Zerga.
Jasne. W tej chwili widzimy, że już się prędkość zakończyła, ale widzimy też, że w twojej bazie jest już zakończony wall-in i w tym momencie same zerglingi tak naprawdę są żadnym zagrożeniem.
Tak, ważne jest właśnie, żeby zrobić tego walla tuż przed zakończeniem speeda, ponieważ jeśli speed się zakończy, a my nie mamy walla, to możemy mieć problemy dosyć duże.
Zgadza się, to prawda. Zerglingi potrafią bardzo szybko otoczyć tę niewielką ilość jednostek Protossa, które on wtedy posiada. I niestety te gry się często już w tym momencie kończą. No dobrze, teraz zobaczymy, jaką drogę wyjścia z tej taktyki zastosowałeś tym razem. Widzę czwartego, piątego gate'a w drodze.
Właśnie chciałem zagrać tą presję 0 type +1, ale tutaj ten wyhalucynowany Feniks bardzo pomaga. Bo ten pierwszy sentry, który robimy, on ma bardzo dużą ilość energii i praktycznie w 8 minucie możemy już halucynować tego Feniksa i zobaczyć, co on ma. I ten Feniks wyskautuje Spire i na Spire moim zdaniem najlepszą odpowiedzią jest po prostu dodanie dwóch Stargate'ów automatycznie.
Mhm.
Co spowoduje, że po prostu zdążymy zrobić taką ilość Feniksów, że damy radę powalczyć z Mutalami.
Jasne. Na dwóch bazach da się dostatecznie dużo minerałów zbierać, żeby produkować z dwóch Stargate'ów naraz, o ile dobrze pamiętam. W szczególności Feniksy, bo z Void Rayami byłoby gorzej.
Tak, Feniksy się da. Z Voidrayami już jest gorzej.
Mhm. Dobrze, i widzę, że tutaj jest też całkiem zgrabna siła z zelotów i sentry. Dobrze, jak rozumiem, ta gra się toczyła dalej. Jaki był jej wynik ostatecznie?
Tutaj ten drobny haras Feniksami, mutaliskami załatwiły Feniksy. Potem zrobiłem trzecią bazę, jakieś kolosy spuszowałem i wygrałem na Swarm Hosty.
Tak jest, czyli krótko mówiąc, okazało się, że to otwarcie było całkiem słuszne w tym wypadku. I myślę, że na tym zakończymy nasz tutorial. Otwarcie zostało pokazane i jeszcze raz ja podkreślę ze swojej strony, że bardzo ważne w tym jest to, że zergowie się odzwyczaili grania na ten typ rozpoczęcia.
Tak, i to właśnie bardzo, bardzo jakby jest dużym plusem tej taktyki.
Dokładnie tak. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że jesteście tu ze mną i będziecie przez długi czas. Mam nadzieję, że tych tutoriali powstanie jeszcze dużo. No i tymczasem cóż, do następnego casta.
Cześć.